Duch Święty, w którego wierzymy jako chrześcijanie, nie jest mocą na wzór jakiegoś przewodu elektrycznego, jest po prostu osobą, osobą boską. Nie jest płynem, który nas w jakiś sposób wypełnia, jest raczej, można powiedzieć, agentem, który napełnia nas czymś innym, a mianowicie Słowem Chrystusa. Wypełnia nas spokojem, radością, odwagą, miłością. Czyli Duch Święty prowadzi nas do Jezusa i wypełnia nas Słowem Chrystusowym. Dlatego każde kazanie o Duchu Świętym jest niepoprawne, jeżeli nie ma w nim Jezusa. A to dlatego, że Duch Święty nie wskazuje na siebie, nie prowadzi do siebie, ale prowadzi nas poprzez Syna do Ojca. Paweł w liście do Efezjan naucza, że Żydzi i poganie w jednym duchu mają dostęp poprzez Syna do Ojca. Duch poprzez Syna prowadzi do Ojca, jak mówi Paweł w liście właśnie do Efezjan 2:18. I tą prawdę można zilustrować następująco. Bóg Ojciec jest jak miasto, Syn Boży, Jezus Chrystus, jest drogą, która prowadzi do owego miasta, a Duch Święty jest jak auto, które nas tam prowadzi. Albo używając może innej ilustracji, Ojciec jest portem, do którego płyniemy, Syn jest oceanem, a Duch Święty jest wiatrem, który dmucha w nasze żagle. Dlatego eksponowanie Ducha Świętego nie do końca jest właściwe. I to nie dlatego, że Duch Święty nie jest Bogiem, oczywiście jest Bogiem, jest trzecią osobą Trójcy Świętej, ale Duch Święty pełni rolę przewodnika. Oczywiście modlimy się również do Ducha Świętego, ponieważ modlimy się do Boga w Trójcy Jedynego, ale Duch Święty jest wywyższony, kiedy Ojciec jest wywyższony w imieniu Syna. Kiedy Syn jest uwielbiony, Duch Święty jest uwielbiony. Także nie pomijamy Ducha, nie dyskryminujemy Ducha Świętego, kiedy modlimy się do Ojca. Duch Święty jest w ten sposób uwielbiony, jest w ten sposób wywyższony.